Dzień dobry, nazywam się Alicja Szczypiorska, to jest Message for You. A dzisiejsza wiadomość jest taka. Pobądź dzisiaj trochę czasu sama, sam na sam w ciszy. Znajdziesz prawdziwą inspirację i szybko ukaże Ci się właściwe rozwiązanie. Kochani, odpowiedzi są już w nas. To nie jest tak, że my możemy znaleźć odpowiedź na nasze problemy, wyzwania, jakieś wątpliwości na zewnątrz. Nikt nie wie, co jest dla Ciebie najlepsze, która droga jest najwłaściwsza, tylko Ty. I tylko my możemy wykonać taką pracę i właśnie najlepiej jest usiąść w samotności, w ciszy, z kartką papieru, długopisem, ołówkiem i spokojnie rozpisać ten problem, zastanowić się. To jest naprawdę fajne ćwiczenie i ono bardzo szybko naprowadzi Cię na to właściwe, najlepsze rozwiązanie. Naprawdę tak jest, to działa. Spróbujcie, co Wam szkodzi. Ja stosuję to wielokrotnie. Uważam, że ta metoda jest bardzo skuteczna, dlatego że nikt nie wie lepiej, czego potrzebujesz, czego pragniesz, czego chcesz, co jest dla Ciebie najlepsze. To jest Message for You i do zobaczenia już wkrótce.